E, siema, to znowu ja, no i no, ja jestem Bi, no i no, i no, i będziemy grali w Notino. No i...
Notino pielęgnacja.
Czekaj, co? No i no. No to wcale nie jest Plants versus. Zombie, to jest Notino.
Notino kropka p l. Cześć, dzisiaj jestem... <laughs> Dzisiaj jestem ja z B. No, e, ja się nazywam Popek, proszę na mnie mówić Popek.
Dobra!
Albo wejdę do waszego...
Nie ma tak!
Albo wejdę do waszego <laughs> domu.
Czekaj, ja muszę to zrobić, ja bardzo przepraszam.
Albo w nocy... E, jeśli nie polubicie tego filmiku, to ja... Możesz się uciszyć?
Nie! To będę wam tak grała codziennie nad uchem.
Nie! Nie. Jeśli nie polubicie tego filmu, to jak będziecie o dwudziestej czwartej godzinie wchodzić do kibla, to ja będę tam tańczyć.
Ale wszyscy będą wiedzieli, jak wyglądasz.
I co mnie to?
Ale wtedy będą już nie żywi. Nikomu nie powiedzą.
I co mnie to?
Czasami mnie zastanawia sens Momo albo Siren Heada. Po pierwsze, skoro ludzie mówią, że... Telefon się tak wyłączył, więc się nie nagrało już.
Kurde.
A nie, nagrywa się. E... <laughs> Debilem jestem. E, dobra.
Bo my, wiecie, jeszcze nie ogarniamy nowej technologii.
Bo ja to zmieniłam w... Nie, bo ja to zmieniłam w ustawieniach i się przyzwyczaiłam.
A.
Tak. E, nieważne. E, to no właśnie, czasami mnie to zastanawia, na przykład sens Siren Heada powiedzmy. No bo ludzie mówią, że bla bla bla, albo Momo, ludzie mówią, że bla bla bla, groźny, bla bla, że jak go się spotka w lesie, to już nie żyjesz. Tymczasem w takim razie, skoro są takie na przykład filmiki na YouTubie, gdzie jest Momo, to jak oni to wstawili, skoro Momo jest podobno taka groźna, żeby zabiła go, to jak oni to wstawili?
Mhm. Właśnie.
Właśnie! Mieli jak...
Albo Siren Heada.
Albo jak to nagrali! Nie, bo w Siren Headzie to chyba na końcu jest akurat ten filmik, jak zrobić ten. Jak zrobić taką animację Siren Heada.
Nie, nigdy nie było. Jak na przykład Mądrą Sowę oglądałam, nie polecam Mądrej Sowy.
Ale... Mądra sowa!
Proszę jej nie oglądać, naprawdę, bo ona, bo ja serio widziałam w, w nocy, przez to, że oglądałam Mądrą Sowę, to w nocy widziałam straszydła, no i w sumie zaczynamy tą grę w Plants versus.
Bo psy.
Zombies, bo mi już się nudzi i ja chcę zagrać.
A w zasadzie to ja widziałam tam psa, który miał taki krótki kręgosłup, tak później nie mogłam spać przez niego.
Właśnie, bo, bo było,
Albo psa, który miał dwie głowy.
no, albo dwa nosy. Bo ogół...
Już mi o tym nie przypominaj! Muszę ugryźć kawałek masy sobie.
Dobra. Ugryź. Le. Dobra, to my bierzemy tego grzybka grubego halucynka. Bierzemy jego, jego.
A co robi to żaba? Bo jestem upośledzoną nogą.
To nie jest żaba, tylko jakieś drzewo, które jest ponure.
No powiedziałam, że to drzewo.
A, a ja usłyszałam żaba. Usłyszałam żaba.
Mam pomysł.
Bierzemy jego, ym, jego. Jego i jego. Play.
Teraz robimy specjal na osiem subów. Nie! Tak.
Dobra, będzie. Będziecie słuchać piękn- pięknego instrumentu i w komentarzach macie napisać, jaki to jest instrument.
Bo jestem debilem i mi się nie chce zamontować.
No.
No! Czy ty jesteś... E... Szeknął.
Dobra, zaczynamy naszą grę.
Czekaj.
Zacznij się! O, zaczyna się! Ustawienie słonecznika. Masz nam dawać słone... O, dzięki. Mam czas na wybuchnięcie.
Niedługo dzień babci, więc tak.
Ćwiczysz dla niej pioseneczkę. Nie, nie ćwiczysz, wiedziałam, że to powiesz.
Nie, bo nie wiem, jaką mogę sto lat.
Sto lat, sto lat, niech, niech nie żyje nam.
Czekaj, może nawet wybuch.
O, wybuchła już. Nie, znaczy nie wybuchła, tylko urosła. Nasz grzyb.
Gdzie są ludzie ze sto lat? E. X D.
Sto lat.
Gdzieś tu. Dobra, tylko no.
Bo się przewaliłaś. O, no kurde, słonko mi zniknęło.
Pije Kuba do Jakuba.
Przecież się... A... I oczywiście wbijajcie na kanał Paruwa T V. No, bo to taki kanał też naszego bliskiego przyjaciela, który nazywa się Jamnik Paruwa.
Tak.
I na YouTubie nazywa się Jamnik, yy, znaczy Paruwa. On naryza, on, nie wiem, czego lubicie. Oglądałam. Już kosiarą.
No co ty?
Dobra, dawaj.
A, dobra, dob- dobrze jest. Dobra.
Ale beznadziejnie gra.
To była rozgrywka.
Proszę, niech to nie będzie taki głośny jak się Musisz grać na tym odcinku?
Tak. No debilem jestem.
Brawo.
Pa, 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 pa. Kurde, nie umiem, debilem jestem.
Brawo, brawo! Bravissimo! Mówiłam, żebyś nie grała.
Przynajmniej mówiłem.
Kupek.
Znadzą prawdę. Znadzą prawdę.
Dobra, i napiszcie w komentarzach, co to był za instrument. Co to była za kupek?
To jest to coś niedobre. Ej, dobra, odcinek ma trwać jakieś dwadzieścia minut.
Bo tak. Bo, bo, bo.
I...
W ogóle beznadziejnie mi gra idzie. Restart level. Restart. I od początku muszę sobie to zrobić. Ej, wydaje się, że jest ich tak malutko, nie? A nagle już idą to normalnie jakaś chałupa cała.
No!
Da się tak grać bez kart? Da się wyjść na bez kart? O, patrz jak, jak ona robi tak. Ja nie mam Grzesia chyba. Tu jest Grześ. Teraz
Wiesz, jaki level właśnie
Ojoj, to było słodkie. Nie chcę was, głupie grabie!
gdzie można było tylko Grzesie stawiać?
Uj, to ja kółeczko. Ej, a widzicie te kółeczko? Super. O, ma słoneczko. Kurde, zbliżają się! Zbliżają się. Ojej, idzie jakiś stary dziaduszek.
Uważaj na dziaduszka. A nie, to nie ten dziaduszek.
Ale i tak wygląda jak dziaduszek.
Uważaj na tego z gazetą.
Be- dlatego będę próbowała jakoś wygrać. Bum. Póki on nie wybuchnie, to ja w ogóle nie gram. Chcę, żeby on wybuchł i żeby głowa mu odpadła w ogóle. Odpadnie mu głowa? Odpadnie mu głowa chyba.
No, fajnie.
To super. Fonsi! O! Odpadła mu głowa!
Nie odpadła.
No ale jakoś pewno jak umarł, to mu, mu też odpadła. O, słoneczko. O, i mam... Nie.
Co?
Ty masz ochecha?
Mama ogarnia.
Ale nie, po prostu mówię do tego zombiaka, żeby wziął ochecha. Cześć, Charlie.
Jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi z orzechami.
Um, a po tym filmie nagramy shortsa.
Nie. Dobra, pokażę im orzechy.
Nie, a ja nagram innego shortsa. Ja będę jedną postacią, ty drugą i to jest taka postać jedna, ale dalej nie rozumiem. Albo ja lubię to.
Jeszcze mam
Kozacka. For Christmas. A może zagramy w coś innego?
Jeszcze
Nie wiem. To, to już nie gramy. Idziemy dalej. A, to są, to są gry do nagrywania.
tylko tu.
W co mamy zagrać?
Nie wiem.
Może w Brawl Starsa? Mogę zagrać?
Okej, możesz.
Dobra, to gramy w Brawl Starsa. Bo...
Ale jedną rundę, dobra?
Dobra, ale bo już Plants versus. Zombies mi się znudziło i koniec, kropka. Mamy internet? O, jak, jak, jak pięknie świątecznie. O, Nita! Kocham Nitę! Jak się nazywasz? Polska? Pewnie. Mm. A masz jakiś inny... O, masz nowe wydarzenia? Nie!
Nie są.
Nie, nie chcę kart, tylko nowe wydarzenia. Co gramy może? Pojedynek. Droga wojownika. I, i ostrzegam, ja nie jestem dobra.
Time for trouble.
Nie dziwcie się. Zadymiarz drugi, zadymiarz trzeci. A, ja, a ty jesteś królową, patrz, Polski. Król... No, Nita, Nita!
Dzisiaj gra tylko Popek.
Królowa Polski. La, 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 la. Znaleziono graczy dwa, dwa.
Dobra. Marylowy, du, du, du.
O nie, jestem sama. O, kolejną wygrałam rundkę. No to. Gram z jakimś Piccolo. Podjeżdżam jakim, tam jest jakiś Pico czy coś. Jak on się nazywa? Poko, o Poko to pewnie się nazywa Piccolo. Załatw go. To jest dla mnie troszeczkę dziwne. Dobra, wygrałam, wygrałam. Ja wygrałam. Dobra, wygrałam. Wygra wygrała nasza drużyna. Wygrałam, wygrała.
A ty jesteś gwiazdą.
Mm. Nie jestem gwiazdą gry, bo nie ma nikogo, patrz. Ale nie, mam najwięcej...
Rolety poprawia.
A, ej, ale pa, mam najwięcej pucharów.
No nie.
Zdobyłam najwięcej pucharów z nas wszystkich.
Wiem.
Dobra, ma, masz sto czterdzieści jeden. Może teraz kimś innym zagram, dobra? Ej, Masz za darmo coś. A nie, jednak nie. O, za darmo poczuś.
Mogę otworzyć? No cicho, no.
Cicho mnie. Co to jest? O, Penny. To no.
Spoko jest spoko.
Ma, to twoja nowa karta, czy już miałaś Penny?
Miałam już Penny.
A ja nigdy nie mam Penny. Pff. Nigdy nie doszłam do Penny. Ja mam tylko siedem kart. I nigdy nie otwierałam.
To jest Roblox i z Brawl Starsa czy trzeci? Bo
To ja mam wiecznie. Raczej ciebie nawet nie oglądam.
tak, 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 potrzebujesz. A nawet nie oglądasz.
No ale muszę ci coś pokazać, żeby było ci miło.
Dobra.
Dobra, um, kolejny pojedyneczek. Teraz będzie... Mm, straciła. Gra solo.
Jak chcecie, to w komentarzu możecie napisać, czy wolicie Popka, czy dziwnego gościa.
<coughs> Nie. Jak chodzi? A, to napiszę u ciebie. Bo ja rzadko nagrywam.
Proszę beze mnie. Tylko dziwny gość albo Popek. Wybierz.
Czyli ty?
Nie.
O nie, przegrałam.
Dobrze.
A wiecie co? A ja mam pomysł, wiecie?
To jest Mikofaj. Mikofaja.
Um, wie... Poczekajcie. Ja mam...
Nie.
Ale ja mam pomysł, w jaką grę zagramy. I nie, to nie będzie to, o czym ty myślisz, naprawdę. Tylko ja myślę, że zagramy w grę taką, że ona nazywa się gra Pap... Że ona nazywa się gra Papa.